I want to address this lion diet.
Chcę poruszyć temat diety lwa. Wiecie, nic mnie tak nie wkurza jak głupota, że ludzie, którzy wymyślają takie bzdurne diety, to dieta mięsna i wysoko solona.
Nothing gets me more riled up than stupidity. People that come out with bullshit type of diets like this are all meat and high salt diet.
Naprawdę? Nie ma nic bardziej ignoranckiego niż to.
Really? I mean, there is nothing more ignorant than that.
Spójrzcie na zęby lwa w porównaniu z zębami człowieka i twierdzicie, że jesteśmy mięsożercami?
Take a look at the teeth of a lion versus the teeth of a human. And you claim we're meat eaters? That's insanity.
To szaleństwo, szaleństwo.
Insanity. Not even omnivores are heavy meat eaters.
Nawet wszystkożercy nie jedzą dużo mięsa, a to niedźwiedzie, psy.
And that's bears, dogs.
A kiedy dajesz
And when you give them high protein diets, they all get the same problems we do.
im dietę wysokobiałkową, wszystkie mają te same problemy co my.
Going back, understanding there's only two sides of chemistry.
Wiesz, wracając do zrozumienia, że chemia ma tylko dwie strony i wszystko w twoim życiu jest jedną z tych stron chemii, czy nie?
And everything in your life is one of these sides of chemistry or not. You have the base and alkaline side.
Masz stronę zasadową i alkaliczną.
That's the feel-good love side of life.
To strona dobrego samopoczucia, strona miłości.
That's the high electrolyte side, high electrons.
To strona wysokiego poziomu elektronów.
That's your hydration side. That makes you feel good, anti-inflammatory, anti-pain.
To strona nawodnienia. To sprawia, że czujesz się dobrze, działa przeciwzapalnie, przeciwbólowo.
That's the good side of life.
To dobra strona życia.
Then you got the acid side of life.
Potem masz stronę kwaśną życia.
That's such a good side of life. It's corrosive.
To nie jest taka dobra strona życia, jest żrąca.
It's dehydrating. It creates agglomeration.
Odwadnia cię, tworzy glomulację.
It makes you stiff and sore and bent over because it robs calcium out of you.
Sprawia, że jesteś sztywny, obolały i zgarbiony, ponieważ pozbawia cię wapnia.
And so when you look at the foods you're eating, all foods are either alkaline-forming foods or acid-forming foods.
I tak, kiedy patrzysz na to, co jesz, wszystkie pokarmy są albo alkaliczne, albo kwasotwórcze.
It's that simple. All life is that way.
To takie proste.
Your thoughts are that way.
Całe życie jest takie, twoje myśli są takie.
You either have acid thoughts of hate and anger, or you have your alkaline thoughts of love and compassion and humility.
Albo masz kwaśne myśli pełne nienawiści i gniewu, albo alkaliczne myśli pełne miłości, współczucia i pokory. To od ciebie zależy, czego chcesz doświadczyć.
It's up to you to experience whatever you want to experience. You're down here as a free agent, folks.
Jesteś tu na wolności, bracie.
So when you're looking at this, the foods that are alkaline, that hug you and love you, are fruits, berries, melons, and vegetables.
Więc kiedy na to patrzysz, alkalicznymi pokarmami, które cię obejmują i kochają, są owoce, jagody, melony, warzywa. Prawda?
Right?
Kwaśne, popiołowate pokarmy to węglowodanowa strona pożywienia.
The acid ash foods, those are your carbon side of food. Those are electric and sugar foods.
To są elektryczne, cukrowe pokarmy.
Those are essential.
Są niezbędne.
Mother's milk, we talked about this many times about the mother's milk constituents are 7.5% carbon, half of that lipid, and less than 1% protein.
Mleko matki, mówiliśmy o tym wiele razy, składniki mleka matki to 7,5% węgla, połowa tego lipidu i mniej niż 1% białka, a jednak ktoś przychodzi i mówi:
And yet someone comes in and says, man is a meat eater. That's bull crap.
człowiek to mięsożerca, to bzdura.
There's nothing about man. I don't have the chart.
Nic w tym nie ma człowieka.
I have it in my books about the claws different than our fingers.
Nie ma tej tabeli.
We can't rip the hide off of an animal.
Ma w swoich książkach o różnicy między pazurami, mam to w swojej książce między różnicą między pazurami a naszymi palcami.
Good luck. That's like looking at a Cow in a field going, let me go run over there and jump and rip that hide off and start eating on it.
Nie możemy zedrzeć skóry ze zwierzęcia. Powodzenia! Wiesz, to tak jakby patrzeć na krowę na polu i mówić: pozwól mi tam pobiec, skoczyć, zedrzeć z niej skórę i zacząć ją jeść.
You know, that's insane. You know, these are acid ash foods. The World Health Organization has come out and even said a high-protein diet causes colon cancer.
Wiesz, to szaleństwo.
And of course, in our world, it damages your kidneys.
Wiesz, to są kwaśne, popiołowate pokarmy.
Then you lose the filtration of your lymph system, and then you move into the tumors, and then the medical gets to treat you with chemotherapy because they call you cancer, as it damages cells in your body.
Światowa Organizacja Zdrowia nawet oświadczyła, że dieta wysokobiałkowa powoduje raka jelita grubego. Oczywiście w naszym świecie uszkadza nerki, a potem tracisz filtrację układu limfatycznego, a potem rozwijają się guzy, a wtedy medycyna musi leczyć cię chemioterapią, bo nazywają cię rakiem, bo uszkadza ona komórki w twoim ciele.
No stupidest thing there is. You can't have a high acid ash diet because when you do, that goes right into the blood. Goes right in the blood.
Nie ma nic głupszego.
There's no neutralizing of a meat diet.
Nie możesz stosować diety bogatej w kwasy tłuszczowe, ponieważ wtedy kwasy trafiają prosto do krwi.
You know, you can neutralize stomach acid with bicarbonate, but you don't neutralize, you can't change nitrogen factors with bicarbonate.
Trafiają prosto do krwi. Dieta mięsna nie ma naturalizacji. Wiesz, można zneutralizować kwas żołądkowy wodorowęglanami, ale nie zneutralizujesz, nie możesz zmienić czynników azotowych wodorowęglanem i tak wszystko to trafi do twojej krwi.
So all this goes into the blood. Well, here's a major loss of calcium. So now you see the loss of connective tissue. Now you got petechia, which is bruising easy. You got varicose veins, spider veins, depression coming in.
No cóż, oto duża utrata wapnia. Teraz widzisz utratę tkanki łącznej.
So you lose your skeletal system. You start losing your joints.
Teraz masz zmęczenie, które łatwo się siniaczy.
You know, for a high-protein diet like that, that's insane.
Masz żylaki, pajączki, nadchodzącą depresję, więc tracisz układ kostny, zaczynają ci wypadać stawy.
You know, if someone wants to do that, you do that. But those of you that are suffering and in pain, you do that, you're going to lose your health even more.
Wiesz, jak na takiej diecie wysokobiałkowej to szaleństwo.
It's going to take you deeper into hellville. Some of these people that put this crap out doesn't know their butt from a hole in the ground.
Wiesz, jeśli ktoś chce to zrobić, to to robi. Ale ci z was, którzy cierpią i cierpią i boli, którzy to robią, stracą zdrowie jeszcze bardziej.
And they're putting this crap out there. And it's hurting everybody. You cannot do that.
To zaprowadzi cię jeszcze głębiej do piekła.
And then all these proteins stay at home, and then you start stinking like them.
Niektórzy z tych ludzi, którzy wypuszczają to gówno, nie odróżniają tyłka od dziury w ziemi i wypuszczają to gówno.
Stinking like the animals you're eating. You know, Homo sapiens, we're not lions. Matter of fact, we're 96% what?
I to szkodzi wszystkim. Nie możesz tego zrobić, a potem wszystkie te białka zostają w domu i zaczynasz śmierdzieć jak oni.
96% primate.
Śmierdzisz jak zwierzęta, które jesz.
Exactly.
Wiesz, homo sapiens nie jest lwem.
The small percentage difference changes us from a primate look into a Homo sapien look.
Prawdę mówiąc, jesteśmy w 96% czym? W 90 naczelnymi.
And Homo sapiens and primates are frugivores.
Dokładnie. Ta niewielka różnica procentowa zmienia nas z względu naczelnych wygląd homo sapiens, a homo sapiens i naczelne są owocożercami, nie są mięsożercami.
They're not carnivores. Matter of fact, the human is as far away from a carnivore as you can get. Even omnivores are not heavy meat eaters. They're not smart. Bears are not heavy meat eaters.
Prawdę mówiąc, człowiek jest tak najdalej od mięsożercy.
Look at the grizzly bear. 65% of a grizzly bear's diet is sage grass.
Nawet wszystkożercy nie jedzą dużo mięsa.
What about that one? They only have about 7% protein, and most of that is skin, which is lipid.
Nie są mądrzy. Niedźwiedzie nie jedzą dużo mięsa. Spójrz na niedźwiedzia grizzly.
Only the baby bears get the sage fish, and there's more of the protein structures.
65% diety niedźwiedzia grizzly to trawa szałwiowa.
A co z tymi? Mają tylko około 7% białka, a większość z tego to skóra, czyli lipidy.
Insanity. Then salt. Salt is high sodium. And so sodium potassium is a vital balance in your body.
Tylko młode niedźwiedzie, powiedzmy, otrzymują więcej struktury białkowych.
Sodium is your adrenal glands. And of course, when you have adrenal gland problems, which sit on top of the kidneys, they control the kidneys, but your adrenal glands produces all your steroids, sugar metabolism, mineral metabolism, your gonadals, estrogen, progesterone.
To szaleństwo, a potem sól. Sól ma wysoką zawartość sodu, a zatem sód i potas są niezbędnymi składnikiem równowagi w twoim organizmie. Sód to twoje nadnercza.
How about the neurotransmitters that runs the autonomic nervous system?
Oczywiście, gdy masz problemy z nadnerczami, które znajdują się nad nerkami, kontrolują nerki, ale nadnercza produkują wszystkie sterydy, metabolizm cukru, metabolizm minerałów, gonady, estrogeny, progesteron.
Your, <coughs> excuse me, <coughs> when your systolic blood pressure is low, you're low. That's how you breathe. Those with asthma and COPD, that's your adrenal gland.
A co z neuroprzekaźnikami, które kierują automatycznym układem nerwowym?
It's not just lungs and congestion, that's your nervous system to the lungs. That's why you can't take a deep breath out or in.
Kiedy twoje skurczowe ciśnienie krwi jest niskie, masz niskie ciśnienie, tak, oddychasz.
Very serious stuff here.
Osoby z astmą i POChP to twoje nadnercza.
And your kidneys deal with the potassium side. And when your sodium potassium is out of balance, in the interstitial level, you can't absorb nutrition through your cell wall properly.
To nie tylko płuca i zatory, to twój układ nerwowy do płuc. Dlatego nie możesz wziąć głębokiego wdechu, ani wydechu.
So you start messing about your cell wall permeability.
Wiesz, to bardzo poważna sprawa, a twoje nerki zajmują się potasem.
And that starts messing with the health of a cell.
A kiedy jesteś pompą sodowo-potasową, kiedy równowaga sodowo-potasowa jest zaburzona, tkanki śródmiąższowej nie możesz prawidłowo wchłaniać składników odżywczych przez ściany komórkowe.
You can't do that. You can't take minerals so far out of balance like that and expect to be healthy with that. That's insane. You guys want to get healthy, do it the Dr. Morris Fix-It diet. That's a primate diet. Grow your fruits, berries, and melons.
Zaczynasz więc zakłócać przepuszczalność ściany komórkowej, a to zaczyna szkodzić zdrowiu komórki.
And live them for a while. See how good you feel. If you want a salad once in a while, okay, but we're not herbivores.
Nie możesz tego zrobić, nie możesz przyjmować minerałów tak bardzo zaburzonych i oczekiwać, że będziesz z tym zdrowy.
Herbivores have grinders.
To szaleństwo.
We do not have the teeth even close of a carnivore.
Chcecie być zdrowi? Zróbcie to z dietą doktora Morse'a.
That is all lies. That's all illusions.
To dieta naczelnych.
And I don't know who is stupid enough out there to even think that.
Jedzcie owoce, jagody i melony i pożyjecie tam trochę.
But don't fall into these sort of things like that, guys, because you only hurt the health of your body.
Zobaczymy, jak się będziecie czuć. Jeśli macie ochotę na sałatkę od czasu do czasu, ok, ale nie jesteśmy roślinożercami.
And then you're working hard to get yourself out of Hellville back into Wellville. All right?
Roślinożercy mają młynki. Nie mamy zębów nawet zbliżonych do mięsożerców. To wszystko kłamstwa. To wszystko iluzje i nie wiem, kto jest na tyle głupi, żeby w ogóle tak myśleć. Ale nie wpadajcie w takie rzeczy, chłopaki, bo szkodzicie tylko zdrowiu swojego ciała, a potem ciężko pracujecie, żeby wydostać się z Hellville, z piekła i wrócić do Wellville, do dobrostanu. Dobrze?